Widzowie zostawiają łapki w dół. Lutel?
To co panowie, czas się chyba pożegnać, tak?
Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym teleturnieju na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w awanturze o kasę. A ja zdecydowanie nie jestem Krzysztofem Ibiszem. Jeśli ktoś nie wie, czym jest awantura o kasę, to wam wcale nie wytłumaczę. A tak naprawdę mamy dwa etapy, trzy drużyny są na początku, jedna przechodzi do drugiego etapu i w drugiej mierzą się dwie drużyny. Ta z pierwszego etapu i drużyna mistrzów. W naszym wypadku jest to drużyna, która składa się z osób, które doszły do finału w poprzednim teleturnieju, czyli 1 z 10. Tak, było coś takiego w zeszłym roku i oczywiście we wszystkim biorą udział moi wspierający. Drużyny, które zmierzą się w pierwszym etapie, to Czerwone Pyrki, Zielone Gumisie oraz Niebieskie Migdały.
Fanfary, fanfary.
Poproszę kapitana Czerwonych Pyrek o odezwanie się.
Dzień dobry, my jesteśmy Czerwone Pyrki, przyszliśmy się napić soczku.
Piękna drużyna, naprawdę liczę na to, że daleko zejdziecie. A cóż powiedzą nam Zielone Gumisie?
Dzień dobry, z tej strony kapitan Zielonych Gumisiów. Mam nadzieję, że będzie fajowo.
I na koniec mamy jeszcze Niebieskie Migdały. Słucham was.
Dzień dobry, z tej strony kapitan Niebieskich Migdałów i w żadnym wypadku nie przyszliśmy tutaj wygrać.
Okej, dobre nastawienie. Ale żeby nie było, mamy oczywiście jeszcze drużynę mistrzów. Panie kapitanie drużyny mistrzów, powiedz coś ciekawego.
Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo ciekawe. Każda z drużyn zaczyna z 5000 punktów, bo wcale tu nie ma pieniędzy, ale jak najbardziej mamy nagrody i to prawdziwe. W takim razie zaczynamy losowanie pierwszego pytania. W pierwszym etapie jest oczywiście 6 pytań. Ta drużyna, która zdobędzie najwięcej punktów, przechodzi do drugiego etapu. Uwaga, zaczynam losować. Pięknie! Pierwsza kategoria to twierdza. Biorę po 200 punktów od każdej drużyny i słucham państwa.
Zielony gumisie wabank! Zielony gumisie wabank! Zielony gumisie wabank! Zielony gumisie wabank! Zielony gumisie wabank!
<laughs> Z tego pięknego okrzyku zrozumiałem tylko tyle. Zielone gumisie wabank. Czy mam rację?
Potwierdzam!
Dobrze. Mamy pierwszy wabank przy pierwszym pytaniu. Czy to będzie najkrótszy teleturniej w historii? Zaraz się przekonamy. Pytanie brzmi: twierdza legendy to która z kolei twierdza stworzona przez studio Firefly?
Jezus Maria, poczekaj, bo najpierw była jedynka.
Chodzi o kolejność, tak?
Poczekaj, poczekaj, tak, chodzi o kolejność. Bo to zaraz, najpierw była jedynka, potem był krzyżowiec, potem była dwójka, potem była trójka i krzyżowiec 2, Warlordsy, to chyba będzie między dwójką a trójką będą legendy, nie mylę się?
Ufam ci na słowo.
No to zielone gumisie odpowiadają. Legendy były czwartą grą w kolei?
To jest ostateczna odpowiedź, tak?
Tak.
Tak.
Tak, dobrze. No to jak najbardziej zgadliście. Pierwsze pytanie za nami.
Ale ciśnienie mi zeszło.
<laughs> Czyli po pierwszym pytaniu prowadzą zielone gumisie. W każdym razie losujemy kolejne pytanie.
Uuu, no zobaczymy, kto tu będzie brał udział w licytacji. Polskie strategie. Biorę po 200 punktów od każdej drużyny i słucham państwa.
Czerwoni 300.
Czerwoni 300.
Niebiescy 400.
Niebiescy 400.
Zieloni 500.
Zieloni 500.
600.
Czerwoni 600. Czerwoni 600 po raz 2,5. Czerwoni 600 po raz trzeci. Uwaga! Sprzedane. Jakiego wydarzenia historycznego dotyczy gra Warsaw?
Powstania Warszawskiego.
Powstanie Warszawskie.
Powstanie Warszawskie.
Dobra, czerwoni pyrki udzielają odpowiedzi Powstania Warszawskiego.
Bardzo dobrze. 1500 jest teraz w waszej puli.
Easy, easy.
W takim razie przechodzimy do pytania numer 3. Robi się gorąco. Muszę jakieś żenujące teksty prowadzącego tutaj jeszcze wrzucać. Kręć się, kręć się, kręć się, kręć się. I uwaga, kategoria. Oj, oj, o, a przeszło, przeszło. Było prawie Grand Strategy, a weszło na cutscenki ze strategii. Biorę po 200 punktów od każdej drużyny i słucham państwa.
Czerwoni 300.
Czerwoni 300.
Zieloni 500.
Zieloni 500.
Niebiescy 700.
Niebiescy 700.
Zieloni 1000.
Zieloni 1000. 1000 po raz...
Niebiescy 1100.
Niebiescy 1100.
Zieloni 1500.
Zieloni 1500.
Niebiescy 1700.
Niebiescy 1700. 1700 po raz drugi. 1700 po raz trzeci. Sprzedane. Macie minutę, żeby odpowiedzieć, cóż to może być za gra.
Atrakcyjny na 5 liter. Ja? Za mało liter.
Kabarecik, powiem ci tak, nie mam pojęcia.
Powiem ci, ja też nie mam.
To będzie ciężkie. Ja to pierwsze na oczy widzę. W sensie sama ta atmosfera, która tu jest, trochę mi do Grecji przypomina, albo do Rzymu. Może to być Herkules, coś takiego, coś najpopularniejszego? Dobra, mów po prostu Herkules, może taka faktycznie jest ta nazwa.
Niebiescy udzielają odpowiedzi, to gra Herkules.
Niestety nie jest to Herkules, przynajmniej zmieściliście się w czasie, ale myślę, że pan Bane może odpowiedzieć na to pytanie, cóż to jest.
Mogę?
Możesz odpowiedzieć.
Settlersy 3.
Settlersy 3, bardzo dobrze. Więc niestety panowie tracą pieniążki, pula 3,5 tysiąca. Do kolejnego pytania przechodzi. Zaczynam kręcić kołem. Pytanie numer 4. Kategoria... No już raczej, dobra. Kategoria stare gry. Biorę po 200 punktów z każdej drużyny i słucham państwa.
Czerwoni 300.
Czerwoni 300.
Zieloni 500.
Zieloni 500.
Czerwoni 700.
Niebiescy 600.
Czerwoni 700. Niebiescy 600, czerwoni 700.
Niebiescy 800.
Niebiescy 800.
Czerwoni 1000.
Czerwoni 1000. 1000 po raz drugi. 1000 po raz trzeci. Sprzedany.
5800 jest w puli, moi drodzy. Towarzyszu, czy twoja drużyna podoła?
No zobaczymy.
Która część Settlersów doczekała się remake'a o podtytule Dziesięciolecie?
Ciężko, ciężko. Settlersy to nie moja bajka, tylko grałem w Dziedzictwo Królów, ale to na pewno nie jest ta część.
Jeszcze raz jaki podtytuł?
Która część Settlersów doczekała się remake'a o podtytule Dziesięciolecie?
Dziesięciolecie.
Dziesięciolecie.
Czekaj, siódemka nie, szóstka raczej też.
Nie, remake, czyli raczej starsza część.
Piątka nie, bo to jest to Dziedzictwo Królów, na pewno nie, czwórka też raczej nie.
No, ja bym...
Ja bym powiedział, że jedynka jest trochę stara, a może dwójka, dwójka, tak, dwójka najlepsza była chyba z tych Settlersowych.
No, to dwójkę jadę. Czerwone pyrki odpowiadają Settlersy 2.
Brawo panowie, brawo.
No i elegancko, Cholera utopia.
Wychodzicie na prowadzenie.
To jest właśnie to, co się w głowie ma. I to nie jest koksu 5 gram.
Czyli zostały już tylko dwa pytania do końca pierwszego etapu. Drużyno mistrzów, jak się czujecie? Czy uważacie, że czerwone pyrki mają szansę na zmierzenie się z wami w drugim etapie?
Byłbym zawiedziony, jakby było inaczej.
Ja zaczynam kręcić kołem. Pytanie piąte, moi drodzy. <laughs> A może... Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze. <laughs> Kategoria Kanał Lutela.
Nikt nie będzie głosował.
Biorę po 200 punktów z każdej drużyny i słucham państwa.
Czerwoni 300.
Czerwoni 300.
A zieloni 500.
Zieloni 500.
Niebiescy 600.
Niebiescy 600.
Zieloni 700.
Zieloni 700. 700 po raz drugi. 7.
Niebiescy 800.
Niebiescy 800.
Zieloni 900.
Zieloni 900. 900 po raz drugi. Sprzedany. Podczas kampanii z gry Heroes of Might and Magic 5 bohater Markal prosił o coś Izabelę. Co to było?
O kurczę.
To był stream.
To ten nekromanta był dziwny.
Nekromanta, ale prosił... A ta druga Izabela, to kto to był?
To była ta królowa.
A, to było wtedy są krzyczą, że ktoś ich obserwuje, kurczę. Akurat ja coś wiesz?
Nie, nie, pustka całkowita.
Trudno.
O rękę księżniczki prosił na pewno.
O, dobra, niech będzie.
No dobra, no to zielone gumisie odpowiadają, o rękę księżniczki prosił.
10 sekund. Przepraszam.
<laughs> Byle żeby coś powiedzieć.
Nieprofesjonalne podejście. <laughs> Nieprofesjonalne podejście. Bardzo przepraszam panów. <laughs> Ja myślę, że White Fox może odpowiedzieć na to pytanie.
Czy mogę prosić o amulet?
Amulet!
Dokładnie. Czy mogę prosić o amulet? Bo on się zbugował i zaczął ciągle powtarzać to samo pytanie kilka razy w jednej cutscence.
Czy mogę prosić o amulet? Czy mogę prosić o amulet? Czy mogę prosić?
Więc prosił o amulet, dokładnie o amulet nekromancji. Niestety 2000 przechodzi do puli ostatniego już pytania, więc jest o co walczyć. Dobra, uwaga, kręcę kołem. Pytanie numer 6.
Kategoria... No, zatrzymało się. Kategoria strategia turowa. Myślę, że już w tym momencie mogę oświadczyć, oznajmić, że mistrzowie będą startować z 12 tysiącami punktów. Tak tylko mówię na wypadek, gdyby czerwone pyrki chciały to nadgonić jakoś <laughs> i wziąć udział w tym pytaniu. Biorę po 200 punktów z każdej drużyny i słucham państwa.
Czerwoni czysto.
Niebiescy wabank.
Niebiescy wabank. <laughs> Lutel Coinsy przekonały. Jak nazywa się czar w grze Heroes 3, który niszczy jeden z wybranych przyjaznych oddziałów i w zamian wskrzesza inny?
Kiam.
O Boże, to się chyba nazywało Ofiara. Ale nie jestem pewien. Bo innych czarów nie znam, które by to robiły.
No, musisz być pewien.
Bo nigdy z tego czaru nie korzystałem, był dosyć słaby.
Mówisz?
Się no zależy. Lutel dał popisówkę, nie? Ostatnio na streamku.
Ci ufam, nie? Skiam. Jakby coś to na ciebie jest jak zwykle.
Dobra, możecie mnie pobić potem. Mów ofiara.
Dobra.
Odpowiedź brzmi ofiara.
Dobrze. I tym samym kończymy pierwszy etap. No ale wiadomo, czerwone pyrki przechodzą do kolejnego etapu. Można im gratulować.
Ja proponuję, żebyśmy się wszyscy napili teraz.
<laughs> W każdym razie dziękuję panom za udział.
No to Lu.
Możecie jeszcze się pożegnać tutaj z publicznością.
Bank to nie jest ostateczność, tylko strategia, pamiętajcie.
W każdym razie przechodzimy do drugiego etapu. Tutaj również jest 6 pytań. Mistrzowie mają 12 tysięcy punktów, natomiast czerwone pyrki 9600. W kole dodaliśmy dwie kategorie, 1 na 1 oraz czarną skrzynkę. Ciekawe, czy ktoś ją wylosuje. Pierwsze pytanie już za chwilę poznamy, a przynajmniej kategorię. Zaczynamy drugi etap od 1 na 1.
Kto idzie?
<laughs> Towarzysz, taka pełna powaga. Kto idzie?
Mogę pójść, nie boję się.
Dobra.
Nie boję się tych mistrzuniów tych.
To tam ugraj, nie?
Wybieramy księcia.
Wybieramy księcia. A książę się zgodził na to w ogóle?
Zostałem przegłosowany, więc no.
Książę, jako mistrz możesz pierwszy wyeliminować jedną z kategorii.
Kanał Lutela.
<laughs> Zabolało.
Przepraszam.
Dobrze, kanał Lutela skreślony, mocarny, dawaj. Co wywalasz?
No to ja usunę ciekawostki.
To ja wtedy teksty z gier.
Soundtrack od razu też.
Znowu zaboli, twierdza.
No ja chciałem robić tak, żeby twierdza została, a teraz to niech będzie... Ora, niech zostanie RTS, a City Builder wywalić.
W każdym razie, uwaga, czytam pytanie. Szykujcie się, panowie. Rozwiń skrót RTS. Książę, odpowiadaj.
Real Time Strategy.
Bardzo dobrze, książę. Tysiek dla ciebie. Z tego co rozumiem, mocarny idzie na ławkę dla rezerwowych. Jego drużyna może go wykupić w każdej chwili, o ile będzie chciała. Towarzyszu, będziesz chciał wykupić swojego kompana?
Zobaczymy.
<laughs>
<laughs> Jak na niego pluje.
Czerwoni mają 9100 punktów, natomiast mistrzowie 12,5 tysiąca. W każdym razie, dobrze, lecimy z pytaniem numer 2. Zakręć kołem, Lutelu. Uwaga, uwaga, co będzie? Przejdzie czy nie przejdzie? Nie przeszło. Teksty z gier. Biorę po 200 punktów z każdej drużyny i słucham państwa.
300.
Czerwoni 300.
Czerwoni 300.
Mistrzowie 400.
Mistrzowie 400.
500.
Czerwoni 500.
Mistrzowie 700.
Mistrzowie 700.
Pas.
Mistrzowie 700, dobrze, <laughs> zrozumiałem. Mistrzowie 700 w takim razie. Pytanie brzmi oczywiście, z jakiej serii pochodzi ten dźwięk?
Książę może odpowiedzieć. Książę odpowiada.
Dobrze. Więc ja odpowiadam. Pochodzi ten tekst z serii Age of Empires.
Bardzo dobrze. Brawa dla mistrzów, no prawdziwi mistrzowie! Tylko oni potrafiliby odpowiedzieć na to pytanie. Oni cię mogą wykupić w każdej chwili, no to już od towarzysza zależy, kiedy i czy w ogóle cię wykupi.
Nie mają hajsu.
To teraz ze mną to jesteśmy zgubieni, wiesz o tym?
Czy mogę wymienić rezerwowego?
No właśnie. <laughs>
Lecimy z trzecim pytaniem. Uwaga, będę robił piękne i wspaniałe kręcenie śmigłem, czyli też kołem. Czarna skrzynka!
Ja chcę tego ogórka.
Biorę po 200 punktów z każdej drużyny i słucham państwa.
300.
Mistrzowie 1000.
Mistrzowie 1000. <laughs> Mistrzowie 1000 to tyle, tak? Rozumiem, nic więcej.
Tak, koniec.
Mistrzowie 1000, no dobrze. Kręci się koło. Pytanie numer 3. Kategoria twierdza. Biorę po 200 punktów z każdej drużyny i słucham państwa.
Mistrzowie 500.
Mistrzowie 500.
800.
Czerwoni 800.
Mistrzowie 1000.
Mistrzowie 1000.
1100.
Czerwoni 1100.
Mistrzowie 1300.
Mistrzowie 1300.
1500 czerwoni.
Czerwoni 1500.
Mistrzowie 1800.
Mistrzowie 1800.
1900.
Czerwoni 1900.
Pas.
Pas, czyli czerwoni 1900. Dobrze, pytanie z kategorii twierdza. Kiedy ma premierę najnowsza twierdza?
O kurde, bo teraz przesunęli, to miał być marzec.
To nie był marzec? Marzec chyba.
Marzec, ale który? Jakoś początek. Panie Lutelu, chcielibyśmy kupić podpowiedź.
<laughs> No dobrze, a ile pan chciałby dać za taką podpowiedź?
500?
500. No biorąc pod uwagę, że mimo wszystko panowie już trochę wiedzą, a przynajmniej wydaje się, że trochę wiecie na temat tego pytania, myślę, że 700 to będzie odpowiednia cena.
To spotkajmy się w połowie, 600.
600 dajemy.
Dobrze, niech będzie. 6 stówek jak najbardziej jako podpowiedź. Macie podpowiedzi, panowie, i teraz minuta na odpowiedź.
Dziewiąty.
Dziewiąty, nie?
Tak. Na pewno nie powyżej 15.
Ja kojarzę właśnie, że
Dobra, to udzielamy odpowiedzi 9 marca.
Bardzo dobrze. W każdym razie lecimy z pytaniem czwartym. Losu losu rozpoczęte. Kategoria Grand Strategy. Kategoria Grand Strategy, chociaż tam podciągnąłem pod to też to, co będzie w pierwszym pytaniu. No już nie chciałem robić kolejnej podkategorii. Biorę po 200 punktów z każdej drużyny i słucham państwa.
Mistrzowie 300.
300.
Mistrzowie 300.
400.
Czerwoni 400. Czerwoni 400 po raz drugi. Czerwoni 400 po raz trzeci. Sprzedane! Pytanie brzmi, drodzy piękni panowie. Kto jest przywódcą Polski w grze Cywilizacja 6?
Chyba
Jadwiga chyba. Jadwiga Andegaweńska, z tego co ja kojarzę.
tak, Jadwiga była. No, znaczy się nie wiem, oglądałem.
Albo, znaczy Kazimierz, wiem, że Kazimierz Wielki był i Jadwiga, ale Kazimierz to na pewno był wcześniej. Więc ja bym stawiał na Jadwigę.
No dobra, to odpowiadamy Jadwiga.
Król Jadwiga.
No.
O, dobrze, dobrze, bo właśnie chciałem jeszcze... No, dobrze, Król Jadwiga, bardzo widać, że ktoś się zna. Sytuacja, moi drodzy, wygląda następująco. Dwa pytania do końca. Obie drużyny mają tyle samo punktów, czyli 9900. Losujemy piąte pytanie i zobaczymy, co to będzie za kategoria. Kategoria Strategia turowa. Biorę po 200 punktów z każdej drużyny i słucham państwa.
300.
Czerwoni 300, mistrzowie 500,
Mistrzowie 500.
Czerwoni 600.
czerwoni 600, mistrzowie 1000,
Mistrzowie 1000.
1100.
czerwoni 1100,
Mistrzowie 1300.
mistrzowie 1300,
1400.
czerwoni 1400,
Mistrzowie 1600.
mistrzowie 1600.
Czerwoni wabank.
Czerwoni wabank! Kurde! Ho, ho, ho! Wodzem jakiego klanu był Raelag, bohater z gry Heroes of Might and Magic 5?
<laughs> Dobra.
Pas. Jak? Raelek?
Raelak, tak. Mroczne elfy. Blizna duszy będzie. Chyba. Dobra, odpowiadam klan Blizny Duszy.
Odpowiedzią na pytanie jest klan Piętna Cienia, więc niestety jest to błędna odpowiedź, towarzyszu, i w takim razie Wabank niestety nie wyszedł.
No niestety, ależ dzięki temu była szansa chociaż.
No ja to i tak bym nic nie dał w takim razie.
Eee.
<laughs>
A jak się zlękłem, bo stwierdziłem, Boże, jakie łatwe to jest. Że to masz na 100% zgadnie. No.
Jedyne Heroesy to bym przy trójce pomógł.
Ale trzeba być towarzyszem, żeby takie coś zapomnieć, nie?
No dobrze, w każdym razie w takim wypadku mistrzowie, nie robiąc zbyt wiele, ostatecznie wygrali, bo w sobie odpowiedzieli na jedno pytanie.
Jedno pytanie, to pierwsze.
<laughs> Toście się mistrzowie namęczyli, ale jesteście prawdziwymi mistrzami.
Ale możemy zawalczyć o ten.
Przejmujemy ich wszystkie punkty, my dajemy wszystkie swoje i gramy ostatnie pytanie.
Tak, all in gramy.
Czyli innymi słowy chcecie po prostu wziąć wabank.
Wabank bierzemy.
Chcecie, dobra, szóste pytanie, bierzecie wabank, jak najbardziej, to dużo pieniędzy zarobicie. Przepraszam, punktów oczywiście. Kręcimy. Mistrzowie chcą pokazać, że są prawdziwymi mistrzami. Koło kręć, koło kręć, krzyczymy, koło kręć.
Koło kręć, koło kręć.
Koło kręć.
Koło wylosowało kategorię twierdza. To jest pytanie o cały wasz hajs. Ile misji posiada kampania ekonomiczna w pierwszej twierdzy?
Wydaje mi się, że o kurczę, 4 chyba.
4.
4?
Bym się zdziwił, jakby było inaczej w sumie.
A nie 5?
Ja myślę, że 4. White Fox powiedział 4. Wydaje mi się, że warto temu zaufać, ale...
Znaczy w Crusaderze było po 5 misji.
A właśnie, a bo to chodzi o jedynkę.
Tak, tak.
Jedynka, jedynka.
Dobra, niech będzie 4, no.
Ja bym na 5 chyba zmienił, bo coś mi się kojarzy, że 4 za mało.
Nie, 5 było faktycznie na pewno na 100% w Krzyżowcu, bo wszędzie było 5. W historycznej
Prawie pewien, że 4, bo robiłem, przegrałem, więc chyba 4.
No to dawajcie 4, no.
A może rzucimy coinem?
Dawajcie panowie, czas się kończy.
4 albo 5.
Fox odpowiada, jest kapitanem.
Dobra, odpowiadam 5. Haha.
Zgadłeś, White Fox.
Yeah! Dobra.
Co ty gadasz?
Brawo, panowie, jesteście prawdziwymi mistrzami. White Fox pokazał, że jest prawdziwym mistrzem.
Brawo.
Dobrze, moi drodzy, więc tak się prezentuje nasz pierwszy teleturniej. Wygrali mistrzowie, spodziewanie lub niespodziewanie. Pula końcowa to 19 800 punktów. Oczywiście pozostaje jeszcze kwestia czarnej skrzynki. Pozostaje kwestia tego, że zaraz mi się rozładuje kamera tak naprawdę i... Dobrze panowie, w takim razie wybierzcie jeden z numerków. 1, 2 albo 3.
Trójkę wybieram, panie.
W skrzynce numer 3 znajdują się 3 pary skarpetek grubych bulw.
PogChamp!
Super!
No.
Tak kończymy naszą pierwszą edycję awantury o Lutel Coinsy. Gdyby się ktoś zastanawiał, co można za nie wygrać, to tutaj macie listę. Oczywiście mistrzowie mogą zachować swoje punkty na przyszłą edycję. A jeśli mało wam teleturniej, to pamiętajcie, że w najbliższą sobotę, czyli 6 lutego, odbędzie się o godzinie 19 stream z milionerów. Moi wspierający będą odpowiadać na pytania związane z grami strategicznymi. Będą oczywiście mogli wygrać ciekawe nagrody. A co to dokładnie będzie? Przekonacie się w sobotę. Dajcie znać, co sądzicie o takim teleturnieju. Jeśli chcecie, żeby było więcej edycji, to oczywiście napiszcie w komentarzu i nie zapomnijcie ocenić tego filmu. Trzymajcie się!
Pa, pa.
Pa, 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 pa.